Jakość inwestycji. Pamiętajcie o tym, że produkt, który dostarczacie klientom, musi być wysokiej jakości i powinien być lepszy od tego, co dostarcza wasza konkurencja. Co mam tutaj dokładnie na myśli? Słuchajcie, czasy, kiedy robicie flipa na mieszkaniu. Pamiętamy, że mówimy tu tylko i wyłącznie o mieszkaniach na rynku pierwotnym. Po zrobieniu kuchni wy wkładacie w miejsce piekarnika bądź płyty indukcyjnej wydrukowaną atrapę, to w ogóle mi się to nie mieści w głowie. 10 lat temu ja na swoich mieszkaniach nie dopuszczałem w ogóle myśli, żeby coś takiego wkładać do zdjęć, bo na zdjęciach to wygląda dobrze. Potem przychodzi klient, ja mu się tłumaczę, że to jest papierowe albo wydrukowałem to w domu. Także tego na pewno nie robimy. Na rynku pierwotnym tym bardziej. Starajcie się dostarczyć towar wysokiej jakości, pokazać klientowi, za co płaci, a nie ciąć koszty tam, gdzie to w ogóle nie ma takiej potrzeby i za wszelką cenę robić dumping cenowy po to, żeby wyjść taniej z produktem. Nie tędy droga, robimy dobre mieszkania i odpowiednio je wyceniamy, tak żeby zrealizować satysfakcjonujący zysk. Mamy na tapecie kuchnię, więc krokiem numer 2 jest skorzystać ze stolarza. Jest to naprawdę bardzo wygodne. On przyjedzie, zrobi pomiar, przygotuje dla Was projekt, zrobi Wam kosztorys, zaproponuje różnego rodzaju okładziny do frontu, czyli albo da laminat, albo da lakierowane, albo powłokę antyfinger i tak dalej, i tak dalej. Tak samo różne rozwiązań dla szuflad. Wiadomo, że najpopularniejszy jest Blum, ale rozwiązania, które on ma w ofercie, są do mieszkań, które są w inwestycjach tanich, średnich, premium i półpremium. Mając jednego dostawcę, jednego kontrahenta, odchodzi Wam czas na zajęcie się i przygotowania kuchni. Wiadomo, że jest Castorama, jest Leroy Merlin, jest IKEA i to są dobre już jakości kuchnie. Kiedyś było tak, że ta kuchnia w Castoramie to w ogóle też nie wchodziła w rachubę, żeby wrzucić to do mieszkania. Delinia, czyli swojego czasu najlepsza linia w Leroy Merlin, przy mieszkaniach budżetowych była akceptowalna. Jest jeszcze Agata Meble, która ma kuchnię, które można wstawić na flipa. Te ceny, umówmy się, one będą porównywalne. To nie jest tak, że IKEA będzie tańsza, stolarz będzie droższy, albo te różnice nawet jak nastąpią na rzecz jednego bądź drugiego, to będzie duża różnica w cenie. Ja to weryfikowałem wielokrotnie, te ceny są zbliżone, oczywiście na zbliżonych komponentach, tak? Wiadomo, że jak pójdziecie z jakością bardzo mocno u stolarza, to kuchnia będzie i 4 razy droższa, więc musicie być tego świadomi, ale schodzi Wam bardzo dużo problemów z głowy. On przyjeżdża, zamontuje, odpowiada za to gwarancją i macie stałego partnera do budowania skali biznesowej. Ta sama osoba, która produkuje Wam kuchnię, również zrobi Wam.
Zabudowę w łazience, zabudowę w toalecie, szafy w korytarzu, szafy pod telewizor, do garderoby, do sypialni, do salonów, gabloty itd. W kontekście dostarczania dobrej jakości mieszkań, stolarz, który wejdzie i wykona Wam wszystkie produkty niezbędne do tego, żeby to mieszkanie dobrze wyglądało, jest totalnie nieoceniony. To jest bardzo olbrzymia wartość. Warto szukać dobrego stolarza, dobrego partnera w tym aspekcie, ponieważ połowa rzeczy, która jest w domu, jest właśnie produkowana przez niego. Nie bójcie się go zmieniać. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, aż będziecie całkowicie zadowoleni. No to już mamy to załatwione, idziemy dalej. Przechodzimy do łazienki. U nas w Polsce jest tak, że każdy jak kupuje mieszkanie, może nie każdy, ale większość przychodzi ze szwagrem, bo szwagier się na wszystkim zna, bo kładł płytki, bo zna się na budownictwie, bo wie jak zamontować wannę i tak dalej, i tak dalej. I niuanse, gdzie normalnie na świecie nikt nie zwraca na to uwagi, czy fuga jest idealnie położona, to klienci są tak, trzeba to powiedzieć szczerze, spaczeni, takie mają wymogi co do tego, jak kupują swój produkt, że niedługo będą puszczać kuleczki od łożysk, żeby sprawdzić, czy na żadnej fudze one się nie zatrzymują. Teraz oczywiście troszeczkę to koloryzuję, ale chciałbym, żebyście wiedzieli, jakie oczekiwania mają klienci. Później jak oni zaczną mieszkać w tych mieszkaniach, to to wszystko schodzi już na drugi, na trzeci plan, bo te rzeczy stają się niewidoczne, ale w momencie, kiedy jest transakcja na stole i oni się zastanawiają, czy wziąć wasze mieszkanie, czy od konkurencji, to na te niuanse zwracają bardzo, bardzo mocno uwagę. Więc ekipa budowlana, która wykańcza wam to mieszkanie, sprawdźcie ją naprawdę bardzo, bardzo dokładnie. Poproście, żeby jeszcze raz przykleili te listwy, jeżeli uważacie, że szpary są za duże. Wyciągnijcie trzy płytki, wyklejcie z podłogi z łazienki, przyklejcie je na nowo, jeżeli one nie trzymają poziomu. Jeżeli silikon na wannie bądź dookoła prysznica jest źle położony, on nie ma idealnej struktury, trzeba go wyciąć i ponownie zrobić. To są naprawdę bardzo małe detale, które mają olbrzymi wpływ na finalny odbiór tego mieszkania przez waszego klienta. I nie jest ważne, czy sprzedajecie mieszkanie 25 metrów, 50 czy 100-metrowe mieszkanie. Jeżeli będzie stała za wami jakość tego produktu, który dostarczacie klientowi, to zawsze się to obroni. Nie możecie, wiadomo, wywalić ceny jakiejś z kosmosu, muszą to być realia rynkowe, ale jeżeli ten produkt będzie dobry, to uwierzcie mi, że pocztą pantoflową, szeptanym marketingiem, prędzej czy później, jak będziecie długo na rynku, klienci od pierwszych, drugich, trzecich, czwartych nabywców, ich znajomi, ci klienci będą do Was wracać, bo będą zadowoleni z produktu, który kupili. Także na rynku jest wielu fliperów, ale często ich produkcje, mam na myśli mieszkania, które wypuszczają na rynek, pozostawiają wiele do życzenia. Róbcie lepiej niż inni, a będziecie zarabiać dużo lepiej niż inni. Cześć!